Sobota, 22 tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Paweł pisze Koryntianom tak. Nie wolno wykraczać ponad to, co zostało napisane, i niech nikt w swej pysze nie wynosi się nad drugiego. Nie wolno wykraczać ponad to, co zostało napisane. Jest taka pokusa w człowieku, że jak widzi jakieś przykazanie albo jakiś przepis, to on by chciał jeszcze dodać jeszcze kolejny. Jak widzi jakąś instrukcję, to on by chciał wyprzedzić. Mówi się często być bardziej papieski jak papież. Zachować więcej niż po prostu proponuje sanepid. Wprowadzić gorsze ograniczenia niż wprowadza Kościół. Albo jakieś nakazy niż ktoś. Czuje się wyższy przez to, rządzi przez to. Bo to, że sam sobie w życiu to robi, to jeszcze pół biedy, nie? Natomiast jeżeli narzuca na innych, wykracza ponad to, co zostało napisane, to w pewnym sensie, można powiedzieć, uzewnętrznia swoją pychę, uzewnętrznia swoją taką potrzebę władzy naprawdę niepotrzebną. I to nawet widać w liturgii. Są tacy mistrzowie, którzy muszą dodać do mszy świętej jakąś modlitwę, muszą dodać jakieś dodatkowe błogosławieństwo, muszą dodać jakieś coś, co nie jest napisane w tekstach. Jeżeli to jeszcze robią sami, to jeszcze pół biedy. Można powiedzieć, osobista pobożność, ich sprawa, ich sumienie, niech się biskup o to martwi. Natomiast jeżeli zmuszają innych do tego, jakby ustanawiają swoje prawa, do których nie mają prawa, no to to już zakrawa na pychę. Naprawdę Ewangelia jest wystarczająco wymagająca. Przykazania Boże są wystarczająco ciężkie. Po co mnożyć przykazań? Po co mnożyć bytów bez potrzeby? Po co po prostu się tak ograniczać? Myśmy naprawdę powinni zaufać ludziom, być bardziej liberalni, mieć tę świadomość, uważaj, tak nie rób, tak źle możesz skończyć, a nie wprowadzać jakichś dodatkowych po prostu zasad niekoniecznie potrzebnych naprawdę, czy to w domu, czy w pracy, czy w kościele, czy w państwie. Jeśli chodzi o psalm, to psalmista mówi, że Pan Bóg zniszczy wszystkich występnych, a strzeże tych, którzy Go miłują. I dla nas to się takie wydaje, bardzo starotestamentalne. Zniszczyć występnych, wygubić, Pan Bóg naprawdę ich zabije, Pan Bóg jest tak przeciwko nim. Stary Testament mówi jasno, że Pan Bóg nie ma nic wspólnego ze złem, nie ma nic wspólnego z grzechem i On wszystko zrobi, żeby ten grzech i zło wyeliminować. I przede wszystkim w takiej mierze powinniśmy to interpretować, że kiedy Jezus spotyka człowieka opętanego w synagodze, to On zniszczył w nim zło, to znaczy wyrzucił z niego złego ducha, ale człowieka nie wyrzucił. I Pan Bóg wszystko zrobi, żeby zniszczyć zło, grzech. Jeżeli my się przywiążemy do zła, do grzechu, to nas będzie bardzo bolało to niszczenie Pana Boga. Będziemy bardzo sfrustrowani, będziemy wpadać, można powiedzieć, w choroby, będziemy się czuć nieszczęśliwi, dlatego że się będziemy trzymali grzechu, a Pan Bóg ten grzech chce zniszczyć, musi zniszczyć, żeby ten grzech się po prostu nie rozniósł na całym świecie.
Więc jedyny sposób jest na to, zostaw grzech, pozbądź się go, odrzuć to, co jest złe, a Pan Bóg cię nie zniszczy. Bo Pan Bóg nie zniszczy ciebie, tylko to jest taki skrótowy sposób wyrażenia na to, że Panu Bogu zależy na tym, żeby po prostu usunąć zło. A jeżeli po prostu my nie będziemy chcieli się rozstać z tym złem, się do niego będziemy przywiązywali, będziemy się jednoczyć z nim, czy wiązać, może nawet na lata, no to nas będzie bolało. Będzie nas bolało po prostu to Boże działanie przeciwko złu, bo i nam się dostanie rykoszetem przez to, że będzie blisko temu, co i tak jest przeznaczone na zniszczenie. Ewangelia jest świetną ilustracją tego, o czym mowa w pierwszym czytaniu. Uczniowie sobie idą, łuskają kłosy w szabat i dostają zrybkę za to, że tego nie wolno robić. To nie było tak, że nie wolno było tego robić. Natomiast to była taka nadinterpretacja tradycyjna. Według tradycji nie powinni tego robić. Zrobiono sobie takie przykazania, że jednym z form łamania szabatu, prawa do niepracy jest właśnie łuskanie kłosów. Ale o tym nie jest napisane w Starym Testamencie. O tym nie ma napisane przez Mojżesza, że po prostu jeśli ktoś będzie łuskał kłosy w szabat, no to będzie po prostu łamał prawo szabatu. Nie, to jest taka interpretacja prawników, którzy stwierdzili, no to też jest praca, więc tego nie wolno robić. Więc Jezus przypomina o tym, że prawo jest dla człowieka i w pewnym sensie świetnie właśnie ilustruje to, co jest w pierwszym czytaniu. No nie wolno dodawać do tego, co jest napisane. Zostańmy. Naprawdę zostańmy, jest wystarczająco przykazań w Biblii, jest wystarczająco przykazań w Kościele. Jakby nie dodajmy przepisów nowych, bo i tak jesteśmy wystarczająco, można powiedzieć, ograniczeni. I w tej Ewangelii Jezus też świetnie pokazuje, że zawsze jest cel, że tym celem jest człowiek, że to tak jak w domu, jeśli zabraniam czegoś dziecku, jeśli mówię, tego ci nie wolno, to przecież nie dlatego, że kocham zabranianie, tylko dlatego, że mi chodzi o jego dobro. Dlatego jeżeli cokolwiek zabraniamy, jeśli wprowadzamy jakiekolwiek przepisy, to ci, którzy są za nie odpowiedzialni, powinni bardzo solidnie tłumaczyć dlaczego. Bo to, że Bóg tak nakazał, to się Bóg tłumaczyć nie musi. To ja wierzę w Boga i wierzę Bogu, że On mówi, że to jest dobre, żeby nie zabijać, żeby czcić ojca i matkę swoją, żeby nie cudzołożyć, żeby nie kraść, żeby nie kłamać w sądzie. To wszystko rozumiem nawet, ale też przyjmuję, że to jest Pan Bóg. Mogę się nie ze wszystkim zgadzać, czy uważać, że to jest bardzo trudne, co mówi Jezus w kazaniu na górze o tym, że nie wolno się rozwodzić, ale rozumiem, Jezus wie lepiej, co dla nas jest dobre. Natomiast kiedy my wprowadzamy jakieś przepisy, czy my wprowadzamy jakieś zarządzenia, musi być uzasadnienie. Żeby nie było takiego poczucia, że ktoś wykorzystuje władzę. Po prostu chce się pobawić władzą. No chyba nie ma nic głupszego niż pobawić się władzą, nie w celu dobra. No to już jest, można powiedzieć, takie działanie trochę szatańskie. Przez to, że mam władzę nad tobą, to się tobą pobawię, a nieważne, czy z tego będzie dobro, czy zło.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.